Witam cię serdecznie, drogi widzu, na kanale Shoteuu. Kto nie subuje, ten pała. Dzisiaj będziemy oglądać troszeczkę inny materiał, aniżeli zazwyczaj oglądamy, bo dzisiaj będziemy oglądać e, materiał o nowej aferze, która jest y, bardzo podobna do afery Amber Gold. E, film nazywa się Nowa afera typu Amber Gold i kłopoty Węgier i Słowacji, więc troszeczkę polityczny temat, będziemy tutaj raczej bardziej e, słuchać, aniżeli się wypowiadać, bo no, wolę się nie, nie wypowiadać w internecie na tematy polityczne, no ale jeżeli tam coś będę mógł dopowiedzieć, to coś powiem, ale nie chcę się jakoś też mocno zagłębiać w ten temat, a chcę go usłyszeć, co się tutaj dzieje w tej aferce. Zaglądajmy.
Afera rangi Amber Gold wypływa na światło dzienne. Znany sklep internetowy ze złotem pobrał od klientów miliony złotych, a sztabki i monety nie trafiły do właścicieli. Na domiar złego sklep nadal działa, a opieszałość służb sprawia, że musimy wziąć sprawy w swoje ręce.
Oho.
Tak, aby nie ucierpiało na tym jeszcze więcej Polaków. Ukraina zakręca kurek z rosyjską ropą płynącą przez ich terytorium. Węgry i Słowacja, wciąż zależne od surowców ze wschodu, znalazły się więc w krytycznym
Jakby widzę, że tu jest podział i lwią część będzie zajmowała rzeczywiście ta afera, słuchajcie, z Amber Goldem. Blok sponsorowany sobie oczywiście ominimy, ominiemy. I Ukraina zakręca kurek z rosyjską ropą. Też odpuścimy, tak jak mówię, nie chcę wkręcać tu polityki na kanał. Zobaczymy sobie tylko y, tą sprawę z, z mennicą.
położeniu, a pomoc od Unii starają się uzyskać między innymi groźbą. Czy to może się udać? Amazon oskarżony o przestępstwa podatkowe i wyzysk pracowników. Włoska prokuratura zajmuje sto dwadzieścia jeden milionów euro na kontach spółki zależnej.
Nie, nie pierwszy raz, z tego co wiem.
Jak to wpłynie na notowania giganta e-commerce? Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
Bizweek. Cotygodniowy przegląd
Trochę mam gdzieś te dramy z polityką. Znaczy wiesz, Pietuszon, wydaje mi się, że w końcu będziesz musiał zacząć się interesować takimi rzeczami mimo wszystko.
świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie <clears throat> Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii Bizweek Extra, gdzie w środku tygodnia serwujemy Wam
Może nie w takim sensie, że wiesz, że będziesz musiał się gdzieś wymądrzać, żebyś się mógł kurwa z ojcem na Wigilii kurwa pokłócić, która partia jest lepsza, no ale fajnie mniej więcej wiedzieć, co się dzieje. Ja też jakoś zagłębię, nie zagłębiam się wybitnie, no ale co jakiś czas lubię sobie obejrzeć.
dodatkową dawkę wydarzeń ze świata biznesu i finansów. W ciągu ostatnich
Znaczy nie mieszkam w Polsce, o to mi chodzi? A, no to okej.
kilku dni działo się naprawdę sporo, także stałych widzów proszę o kredyt zaufania w postaci łapki w górę i ruszamy. Czas to pieniądz, więc Zaczynajmy. Afera Amber Gold w nowym wydaniu. Jak nie dać się oszukać? Drodzy widzowie, tą część filmu potraktujcie jako przestrogę dla was i dla waszych bliskich, a jak możecie, to poinformujcie o tym, kogo tylko się da. Na rynku złota inwestycyjnego rozkwita bowiem spora afera, która zyskuje powoli miano drugiego Amber Gold. A to dlatego, że także dotyczy inwestycji w złoto i to w różnej postaci. Internetowy sklep mennica dwadzieścia cztery kropka p l zdobył zaufanie tysięcy klientów, a obecnie część z nich zgłasza problem z realizacją opłaconych zamówień. Sprawa ciągnie się już od kilku miesięcy, a strona nadal funkcjonuje. Poszkodowani klienci zgłaszają straty rzędu milionów złotych, a tematem zajmuje się już prokuratura. Nasze służby działają jednak zbyt wolno, więc
Ty, ale ja dobrze rozumiem, że ludzie kupowali po prostu przez internet, przelewając pieniądze, zamawiali sobie kurwa złoto na, jakby na przewóz? Kurwa, jakbym miał kupić złoto inwestycyjnie, nigdy w życiu nie zapłaciłbym pieniędzy, nie, nawet jakby to było, przecież to, to kurwa setki tysięcy kosztuje kurwa sztabka złota. Ile kosztuje sztabka? Z dwieście, trzysta koła? I ludzie płacili kurwa po prostu tako i na dostawę? Czy to jest totalnie poroniony pomysł? Jeżeli miałbym coś takiego kupić, to raczej bym wolał mieć jakby transakcję wymienną, nie? Żeby już bym wolał przyjść, nie wiem, te dwieście trzysta tysięcy w gotówie mieć i zrobić tradę.
częściowo musimy wziąć te sprawy w swoje ręce, tak aby jak najmniej osób ucierpiało finansowo. Jeśli więc znacie kogoś, kto stał się ofiarą niezrealizowanego zamówienia lub sami nią jesteście, to zapraszam do kontaktu mailowego. Możemy wspólnie zebrać materiał dowodowy i upublicznić wasze doświadczenia, tak aby ograniczyć straty wśród innych Polaków. Zatem czy mamy do czynienia z początkiem kolejnego wielkiego skandalu na polskim rynku finansowym? Wydaje się, że tak, a niektórzy twierdzą, że mówimy o naprawdę dużej skali
Jeżeli chodzi o samą aferę Amber Gold, to ja tylko wiem, że coś takiego było, no ale wtedy byłem, jak to, jak, jak, jak to się działo, to miałem totalnie w to wyjebane. W ogóle w którym roku? To było w chuj lat temu, ponad dyszkę? Amber Gold kiedy? Gdy zakończono cztery warty, czekaj, w dwa tysiące dwunastym. W dwa tysiące dwunastym roku, no to było dwanaście lat temu. To ja miałem wtedy, byłem za młody, żeby się kurwa interesować takimi rzeczami, więc ja za bardzo nawet nie wiem, o co chodziło. Polskie Przedsiębiorstwo Finansowe z siedzibą w Gdańsku zostało stworzone. Czy to było dokładnie na tej samej zasadzie? To chodzi o inwestycje w złoto? W sensie, że też zakupowanie fizycznych sztabek i tak dalej?
działania. Póki co Fundacja Trading Jam Session, zrzeszająca traderów walutowych, szacuje, że wartość niezrealizowanych zamówień przez mennica dwadzieścia cztery kropka p l wynosi już od kilkudziesięciu do nawet kilkuset milionów złotych. Ciężko mi jednak uwierzyć w aż takie kwoty, natomiast równie ciężko jest to zweryfikować. Ze stanowiska spółki dowiadujemy się natomiast, że w kontekście setek milionów złotych, o których przywłaszczenie jest oskarżana, cytuję, firma nie miała przez okres piętnastu lat łącznie takiego obrotu. Jak jest naprawdę, wie niestety jedynie zarząd, ponieważ spółka nie złożyła sprawozdania finansowego do K R S od roku dwa tysiące dziewiętnastego.
O kurwa.
Czyli praktycznie od pięciu lat nie znamy jej rzeczywistej kondycji finansowej. Okazuje się także, że grupa Mennice Polskie S P Z O, właściciel portalu
Kapitał zakładowy pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Mennica dwadzieścia cztery kropka p l, nie figuruje w rejestrze działalności kantorowej prowadzonym przez N B P. Odkryto również, że środki klientów trafiały bezpośrednio na konto spółki, zamiast na przypisane do transakcji konto
Czy to kurwa, ej, to totalnie wygląda jak sprawa z Tibet Donation, nie?
techniczne, co umożliwia zarządowi grupy Mennice Polskie S P Z O bezpośredni dostęp do funduszy. Do tego nazwa spółki nawiązuje do notowanej na giełdzie Mennicy Polskiej S A, czyli jedynego producenta złota inwestycyjnego w Polsce, chociaż tak naprawdę nie ma z nią żadnych powiązań. Jest to wyraźna próba budowania zaufania klientów, wykorzystując przy tym reputację innej znanej firmy. W tej kwestii spółka także ma coś na swoją obronę i w oficjalnym stanowisku twierdzi, że nazwa również jest na rynku od ponad dziesięciu lat i nie podszywamy się pod nikogo, działamy pod swoją marką. O sprawie robi się coraz głośniej, ale czy polskie służby zrobiły wszystko, aby ukrócić ten proceder? Tutaj niestety można mieć sporo zarzutów. Pierwsze niepokojące sygnały pojawiły się podobno już w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy użytkownik o niku Artur na popularnym forum internetowym zgłosił niezrealizowane zamówienie i brak kontaktu ze strony portalu. Z biegiem czasu liczba skarg zaczęła jednak rosnąć. W maju Przemysław Słomski, dealer złota, poruszył ten temat na swoim kanale YouTube Mennica siedemdziesiąty dziewiąty Element. Wskazał w nim, że Mennica dwadzieścia cztery kropka p l już wcześniej miała problemy, w tym działania syndyka i postępowanie naprawcze. Po tym materiale twórca otrzymał jednak nakaz usunięcia go i był straszony prawnikami.
To po tym, jak Przemek nagrał swój materiał i wrzucił ich w nazwie, to kazali mu go usunąć, straszyli go prawnikami.
siedemnastego lipca inny twórca, Jacek Jakubiak z kanału Finansowy Preppers, opublikował ostrzeżenie w formie wywiadu przeprowadzonego z jedną z poszkodowanych osób. Cały proces umożliwia najpewniej kilka zasadniczych czynników. Po pierwsze, przez długi czas sklep działał uczciwie, zdobywając tym samym zaufanie klientów. Po drugie, realizacja zamówień trwa aż
Ej, bez żartów, kurwa, to wygląda dokładnie tak samo jak sytuacja z Tibet Donation, tylko że na jeszcze dużo większą skalę, nie?
sześćdziesiąt dni roboczych, czyli niemal kwartał. A to także
Ciekawe, czy tutaj też, kurwa, szwagier kontrfirmę jakąś prowadził, która wyjebała pieniądze.
ogranicza możliwość szybkiej reakcji na tego typu problemy. Po trzecie, firma oferowała złoto w cenach często niższych od tych w skupach, co przyciągało uwagę klientów, jako że oferta wyróżniała się na tle innych. Sprawę kilka dni temu zaczęli również nagłaśniać użytkownicy portalu Wykop. Co ciekawe, spółka ma swoją siedzibę w domu jednorodzinnym, co już powinno budzić wątpliwości przy biznesie
No kurwa. Ale kapitał zakładowy pięćdziesiąt tysięcy złotych, kurwa.
Gdzie same produkty u nich paręset tysięcy kosztowały. Ja pierdolę.
Tego kalibru.
Dokładnie to samo.
Kiedy minął termin sześćdziesięciu dni oczekiwania na zamówienie, zaczęłam kontaktować się z nimi i wtedy akurat jeden jedyny raz odebrali telefon. Nie było łatwo, bo dzwoniłam z dziesięć piętnaście razy. Pan sprawdził moje zamówienie, numer zamówienia
Z tymi donatami też grubo było. Byli youtuberzy, którzy byli sześćdziesiąt ka na minusie nawet, więc też to gruba drama była. Ty wiesz, Pietuszon, że ja jestem kurwa top trzy na tej zajebanej liście, bo mi dwadzieścia tysięcy wiszą, więc coś tam kojarzę.
i powiedział, że wszystko się zgadza i jest opłacone. On nie wie, dlaczego ono nie zostało przekierowane do wysyłki. Powiedział, że zleca tę wysyłkę ręcznie, cokolwiek to znaczy, i żebym w przeciągu dwóch dni roboczych oczekiwała kuriera z moją przesyłką. Mówiła w wywiadzie anonimowa ofiara domniemanego oszustwa. Kobieta nie otrzymała numeru przesyłki ani powiadomienia o nadaniu, więc po kilku dniach zaczęła szukać informacji o firmie w internecie. Wtedy właśnie odkryła, że istnieje wiele innych ofiar tego procederu, a jej pieniądze najprawdopodobniej zostały skradzione. Strona do dzisiaj działa i nie jest zablokowana. Nadal oszust oszukuje ludzi, a policja, mając świadomość, że ludzie wpłacają oszczędności swojego życia po sto, po dwieście, po trzysta tysięcy, nic z tym nie robi.
Identyczna sytuacja. Kurwa, jeden do jeden.
Wiem od pana, z którym się kontaktuję, który nagłośnił całą tę sprawę, że firma potrafi wysłać jakąś część zamówienia, na przykład z dziesięciu monet jedną, po to, żeby nadal działać na czas, a przed organami ścigania tłumaczyć się, że mają problemy finansowe. Przekazuje
Jeden do jeden sytuacja, kurwa.
pokrzywdzona osoba. Sklep internetowy nie podejmuje nawet prób zwrotu pieniędzy wpłaconych przez poszkodowanych na zakup złota. Oszukana kobieta, chcąc zabezpieczyć swoje oszczędności przed spadkiem wartości, postanowiła zainwestować je w złoto. Skontaktowała się z innymi pokrzywdzonymi przez Mennica dwadzieścia cztery kropka p l, którzy poinstruowali ją, jak zgłosić sprawę oraz przekazali jej numer do krakowskiej komendy policji zajmującej się sprawą sklepu internetowego. Zawiadomienie zostało następnie złożone do prokuratury, która przyjęła zgłoszenie, jednak kobieta nie została jeszcze przesłuchana jako świadek. Szokujące jest w tej sprawie to, że strona nadal funkcjonuje i mimo szeregu
Kurwa, to jest lustrzana sytuacja, bez kapy jest dokładnie to samo. Czyli policja, idziesz, zgłaszasz się kurwa na policję, oni mają cię kurwa w dupie i nawet cię nie przesłuchają, po czym sprawa jest umorzona, złodziej kurwa zapierdala miliony, w tym przypadku nawet setki milionów i mają w to wyjebane. Ma kapitał nakładowy pięćdziesiąt tysięcy złotych, który może oddać do części poszkodowanych, ewentualnie mówi, że dobra, macie, jest dwadzieścia tysięcy osób, weźcie se kurwa po tysiaku i spierdalajcie. I jeden do jeden sytuacja.
oskarżeń ze strony klientów wciąż zbiera zamówienia. Mennica dwadzieścia cztery kropka p l broni się jednak następującym twierdzeniem. Nieprawdą jest, że ludzie wpłacali pieniądze i nie dostawali zamówionych produktów. Istnieją opóźnienia w realizacji wysyłek, ale wysyłki są realizowane w zasadzie codziennie. Przyjrzymy się więc sprawie
No nie, no dla mnie to jest poroniony pomysł ogólnie, kurwa. Żeby złoto kupować. <laughs> Nie no, złoto kupować przez ten, przez, przez internet, wsadzając do koszyka. Jak w ogóle, kurwa, jak chcecie za, wszystkie swoje pieniądze gdzieś zalokować, to już jest totalnie poronionym pomysłem, żeby oszczędności waszego życia ktoś wam w sztabce złota wysyłał, kurwa, paczką. No to jest pojebane.
bliżej i postaram się zdobyć dla Was więcej potwierdzonych informacji. Liczę, że jeśli cokolwiek na ten temat wiecie, to zgłosicie się do nas na maila. Postaramy się także dotrzeć do samego zarządu, tak aby sprawę odpowiednio wyjaśnić.
A wiesz, co dała firma, która rozjebała aktualizacją komputery? Ta drama z Microsoftem? Jebane dziesięć dolarów kupony do Uber Eatsa? <laughs> Ja pierdolę.
Mówimy bowiem o poważnych oskarżeniach.
No jest.
Z poczucia obowiązku chciałbym więc przestrzec Was przed tą marką, tak żebyście nie utopili, broń Boże, ani jednej złotówki. Warto też udostępnić ten materiał, aby poinformować o tym innych. Służby śledcze w takich wypadkach powinny działać szybko i zdecydowanie, aby zapobiec dalszym stratom i pociągnąć winnych do odpowiedzialności. W takich sprawach liczy się bowiem każda minuta, bo łatwo jest wyciągnąć pieniądze ze spółki i ukryć je gdzieś pod kamieniem poza wzrokiem organów ścigania. Dlatego pamiętajcie, aby zawsze dokładnie sprawdzić wiarygodność firm inwestycyjnych, do których decydujecie się wpłacić własne oszczędności. Oszczędza się niestety znacznie trudniej niż traci pieniądze w tego typu sprawach. Afery takie jak Amber Gold czy Getback ciągną się latami, a wizja odzyskania chociaż części pieniędzy może szybko okazać się nierealna.
Jest minimalna.
W przypadku głośnej afery Amber Gold setek milionów złotych wpłaconych przez klientów nigdy nie odnaleziono. Zresztą ta historia jest tak wielowątkowa, że wciągnęła mnie ostatnio jak dobry kryminał. Jeśli chcecie, to
A, już jest nieosiągalna rzeczywiście, Mennica dwa cztery kropka p l.
w osobnym odcinku opowiem wam, jak dokładnie potoczyła się afera Amber
Myślę, że niewiele osób kupowało tam jakieś grube kwoty. Pewnie większość była między pięć a dwa tysiące. Znaczy halasz to na sto procent, nie? To na sto procent. Myślę, ale myślę, że się zdarzyła taka osoba, co stary za trzysta tysięcy nawet kurwa kupiła. Ludzie są pojebani, nawet nie masz pojęcia, jak bardzo są pojebani. Ja stawiam, że minimum jedna się taka sprzedała. A ja go nie mówię, że to w setkach tysięcy dolarów, kurwa, w setkach milionów dolarów leci, to...
Gold i całe śledztwo wokół niej. Zamówienia składamy jak zwykle odpowiednim hashtagiem w komentarzu. Włosi biorą się za duże korporacje, Amazon na celowniku władzy. Włoska Gwardia Finansowa dokonała we wtorek
Dobra, słuchajcie, obejrzeliśmy temat, który nas bardziej obchodził. Tutaj nie będziemy już brnęli w bardziej polityczne, chociaż w sumie o tym Amazonie.
Moglibyśmy jeszcze zobaczyć o Amazonie, to będzie polityka dopiero.
Zajęcia stu dwudziestu jeden milionów euro z kont krajowego oddziału amerykańskiego giganta e-commerce Amazonu. Ma to związek z dochodzeniem w sprawie oszustw podatkowych i wyzysku pracowników, o które oskarżana jest włoska filia korporacji. Włosi mają już dosyć skomplikowanych systemów rozliczeń i
Ktoś zamówił wgięte wiertło za sto tysięcy czy milion, to sztabki za trzysta tysięcy ktoś nie kupi. No właśnie o tym mówię, nie? Ja przypominam, że są ludzie, którzy byli w stanie nawet kurwa kupić aplikację na telefon, która nic nie robi za milion złotych, czy tam setki tysięcy.
zależności konstruowanych głównie po to, aby unikać opodatkowania. Według tamtejszych organów wielkie koncerny nielegalnie zawierają subkontrakty na usługi logistyczne z innymi firmami i spółdzielniami. Dzięki tego rodzaju praktykom zapewniają sobie tanią siłę roboczą i płacą o wiele mniejsze podatki. Według śledczych niektóre z firm pracujących na zlecenie Amazona systematycznie nie opłacają podatku V A T, składek emerytalnych i składek na ubezpieczenie społeczne. Ponadto, jak poinformowała włoska prokuratura, oszukańczy mechanizm nadal działa, przynosząc znaczne straty kasie państwa i prowadząc do wyzysku pracowników. Co ważne, historia nie kończy się wcale na Amazonie, choć od niego się zaczyna. Mediolańska prokuratura podobno wszczęła już dochodzenia w kilkunastu podobnych sprawach, dotyczących rzecz jasna innych wielkich koncernów. Zresztą podobne dochodzenia w ostatnich latach koncentrowały się na innych głównych graczach, takich jak D H L, U P S, D B Schenken i włoska sieć sklepów spożywczych Esselunga.
Oho.
Włosi są już na takie praktyki wyczuleni i to, co uchodzi na sucho w innych krajach, tam jest brane mocno pod lupę. Internetowy gigant handlu ma odpowiedzieć na zarzuty uchylania się od płacenia podatków i naruszania przepisów prawa pracy przez spółkę zależną. Dokładniej Amazon Italia Transport, czyli oddział logistyczny firmy, został o to oskarżony w dziewięćdziesięcioczterostronicowym dokumencie przygotowanym przez włoską prokuraturę.
<laughs> Dobrze, że nie dwudziesta.
Miejscowi prokuratorzy twierdzą w nim między innymi, że podstawą konkurencyjnych stawek Amazon, na które nie mogą pozwolić sobie inne firmy, są właśnie tego rodzaju praktyki. Rzecznik prasowy Amazon we Włoszech na moment przygotowania materiału nie odniósł się jeszcze do sprawy, ale mimo tego rodzaju skandalu wartość akcji giganta wydaje się być niewzruszona. A to dlatego, że mimo tych informacji spółka ma silne fundamenty i jest globalną korporacją. Mało tego, nie tak dawno
No Amazon ma tak dużo kurwa filarów, no przecież cały Twitch powiedzmy stoi na Amazonie. W ogóle ciekawostka, nie wiem czy wiecie widzowie, ale Twitch od y, wielu, wielu, wielu lat przynosi kurwa y, negatywny przychód, nie? Ja nie wiem kurwa jak to się dzieje. A znaczy, wiem, stawiam, że wiem jak to się dzieje, jak to są ludzie, którzy kurwa nie są w stanie za, za, zatrudnić nikogo od reklamy powiedzmy i to w, nie tylko w Polsce jest taki problem. Tak naprawdę tylko w anglojęzycznych krajach kurwa coś tam e, śmigają na reklamach. No i dlatego wychodzą wszędzie negatywnie, jak tu praktycznie kurwa nikt nie pracuje, nie? W tej firmie. A i tak przecież wszystkich kurwa streamerów ja bym na duży procent. Gdyby nie Prime, to tak naprawdę by była tragedia, nie?
Nie wiem, to jest tak niezorganizowana firma, a jest największa na świecie. To jest popierdolone.
Amazon znalazł się w gronie elitarnych spółek z kapitalizacją powyżej dwóch bilionów dolarów. Do szczytu notowań trochę jednak jej brakuje i myślę, że w długim terminie to jeden z silnych kandydatów do znalezienia się w gronie spółek trzybilionowych. Zaraz obok takich marek jak Apple i Microsoft. Dlatego jeśli chcecie mieć
Boże, to, to jak Nvidia wypierdoliła, to to jest... To jest, to jest chore. Kurwa, naprawdę Nvidia ma większy nakład niż ten? Niż Apple aktualnie? Co to jest za firma Alphabet? Swoją drogą.
Zaraz obok takich marek jak Apple
Nvidia na koparkę się wyjebała do góry? Tak, tak, tak. No, na szale koparkowym, fakt.
i Microsoft. Dlatego jeśli chcecie mieć dostęp do gigantów amerykańskiego rynku, takich jak Amazon, warto mieć konto u brokera. Najlepiej takiego, który za środki leżące odłogiem na rachunku
Yy, możliwe, że było już to pytanie, ale jak wygląda sytuacja z subami? Bo dzisiaj dostałem maila, że sub będzie kosztował cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, no to ja nadal będę dostawał pięćdziesiąt pięć procent subskrypcji na pierwszym poziomie. Nie wiem dokładnie, kurwa, jak to z tym Prime'em działa, bo to też coś ostatnio miało być zmieniane z tymi subami. Jakoś inaczej te stawki mieli rozdawać. Totalnie nie mam zielonego pojęcia, Safi, wiesz? Mówię szczerze.
także płaci odsetki. W obu przypadkach dobrym rozwiązaniem będzie partner kanału Freedom dwadzieścia cztery, gdzie możecie liczyć zarówno na dostęp do wielu światowych giełd w Europie, U S A i
Alfabet to Google, okej. Dobra. I tu jest fragment sponsorowany plus polityczny fragment, także też to olejemy. No ale dobrze, dowiedzieliśmy się coś o tej mennicy. Pojebana sprawa, widzowie. Pojebana.